Kogo już nie zwiodą twoje gierki. Właśnie tyle są warte. I powiem ci jedno. Zachowałaś się jak świnia. Cudza korespondencja to rzecz święta. Nie miałaś prawa otwierać mojego listu. Jesteś prostaczką.
Ciekawe, kim ty jesteś. Nie mam ochoty siedzieć z tobą przy stole. Spadaj. Spadaj. Nie wiem, jak omotałaś Łukasza. Może jesteś tak samo głupia jak on. I nie wchodź mi więcej w drogę.
Przyszedłeś do mnie?
No, mam przerwę między zabiegami.
To jak się umawiamy?
A na co masz ochotę?
Na wiele rzeczy.
Iwona, konkretnie, zaraz muszę wracać na salę.
Możemy najpierw zjeść kolację, a potem pojechać do mnie.
Dobra, umówimy się w pubie o 9:00, ale spotkamy się na miejscu, bo ostatni zabieg to wszczepienie protezy stawu biodrowego. Mogę skończyć późno. Odpowiada ci?
Pewnie.
Bolo, nie dam rady. No poczekaj, aż wyjdę ze szpitala. No wiem, wiem. Wiem, ile jestem ci winien. Ale skąd ja ci nagle wezmę forsę? Słuchaj, daj mi trochę czasu. A co ty myślisz, że ty mnie przestraszysz? Tłumaczę ci, jak jest, nie? Bolo!
Przyszłam powiedzieć, że jutro rano będziesz miał ostatnie kompleksowe badania. Kolację możesz zjeść, ale rano nic. Nawet wody.
Aniu, nadal mnie unikasz. Nie dajesz wytłumaczyć. Skazujesz mnie.
Ja cię unikam?
Tak.
Przychodzę do ciebie. Pytam, czy wszystko w porządku. Sprawdzam, jak się czujesz.
No tak, ale...
Rozmawiam z tobą.
Tak.
Więc wszystko jest jak ma być. Tak się zachowuje lekarz wobec pacjenta.
Aniu, ja chcę, żeby było tak jak dawniej.
Dawniej popełniłam mnóstwo błędów. Nigdy nie będzie jak dawniej.
Aniu, przepraszam cię.
Powinieneś przeprosić moją mamę.
Ja wobec ciebie nigdy nie udawałem. Nigdy nie chciałem ciebie skrzywdzić.
Ja ciebie też nie.
Pojawienie się nowego jogurtu Danone Pianka w rewelacyjnie niskiej cenie sprawiło, że wielu sprzedawców ułatwiło sobie pracę.
Jogurt Danone Pianka. Przepysznie niska cena.
Prezent od Kingi.
Chyba tego nie wiesz.
Jednak nie mogła się powstrzymać. Martyna, to zdjęcie nic nie zmieni. Jest tak, jak ci powiedziałem.
Wiem. Już nic nie tłumacz. Zamknijmy temat Kingi raz na zawsze.
Z przyjemnością.
Słuchajcie, urządzam dzisiaj imprezę u siebie. Zrobimy jakąś rzutę na piwo?
To trzeba ludzi zawiadomić.
Mhm. Ale tylko fajnych. Nie chcę jakichś sztywniaków w domu. Kto się nie umie bawić, niech spada.
Dla sztywniaków jest park sztywnych.
Nie przejmuj się. To idioci.
Co to za dzieciaki?
Nie wiem. Już tu przychodzili.
Na drugi raz ich nie wpuszczaj. Jak będą mieli jakieś wątpliwości, to mnie zawołaj. Wytłumaczę im, jak należy zachowywać się w lokalu. Wypisz rachunek i nie podawaj nic więcej.
Ania, wyjaśniliście sprawę z apteką?
Tak.
Jakie będą konsekwencje? Dla niego oczywiście.
Nie wiem, ojciec się tym zajmie.
W takim razie nie chciałbym być w jego skórze. Może umówimy się kiedyś na kawę. Pogadamy.
Powspominamy?
No chyba nie tylko to nam zostało. Nie jesteśmy razem, ale to nie znaczy, że nie możemy się czasem spotkać i pogadać.
Proponujesz przyjaźń?
Powód dobry jak każdy inny, żeby się częściej widywać. Przepraszam. Chirurgia urazowa Gierjatewicz, słucham. To ty? Nie mam teraz czasu. Przecież jesteśmy umówieni. Tak, o 9:00, pa.
Myślę, że to nie jest dobry pomysł. Przyjaźń coś znaczy. To nie jałmużna. Pa.
Wyglądasz na zmęczoną. Proszę, może to cię trochę uspokoi.
Żaczek? Zgodził się.
To mój kolega. Nie mogłem wszystkich recept wypisać sam. Nie martw się. Jakoś z tego wybrniemy. Kosztuje to nas dużo zdrowia, ale będzie dobrze.
Martwię się o Anię z powodu tego chłopaka.
Chłopaka?
No tego, jak mu... Nawet nie wiem, jak on się nazywa.
Szymczak.
Ania mówi zawsze o nim Rafał. Coś ich łączy.
Niemożliwe.
Mówię ci, że tak jest. Widzę to. A serce matki się nie myli.
Będziesz grał u mnie w każdą sobotę.
Super.
Też tak myślę. Trochę zarobisz, zdobędziesz swoją publiczność, ale podpiszemy umowę, bo wpadnie ci jakieś radio albo inne nagrania, a ja będę musiała tłumaczyć się gościom.
To znaczy, że jak wpadnie mi jakieś nagranie, to nici, bo będę uwiązany do pubu.
Widzisz, jak umiesz kombinować? Nie. Tylko ja też muszę się zabezpieczyć. W razie czego znajdziesz zastępstwo. Przecież masz tylu znajomych muzyków. Zresztą o szczegółach pomyślimy.
W porządku, to uczciwy układ.
Cieszę się, że mogłam zrobić ci przyjemność. A teraz ty zrób coś dla mnie.
Co?
Zagraj coś.
W tej chwili? Proszę bardzo. Specjalnie dla ciebie.
Wiem, że krążyły takie plotki, ale to tylko plotki. Ania jest przesadnie uczuciowa, współczuje ludziom. I wzięto ją na języki.
Nic mi o tym nie mówiłeś.
Po co? Żebyś miała dodatkowy powód do zmartwień? Ludzie mówią o wielu rzeczach. Najczęściej bez sensu i kłamią.
Ale mnie uspokoiłeś.
Ty też mnie zaskoczyłaś tą matczyną intuicją, ale wiem, że to nieprawda.
A skąd?
Alicja, na Boga, nasza córka ma odrobinę zdrowego rozsądku. Nie mogłaby zabrnąć w coś takiego.
Dlaczego? To bardzo przystojny i miły chłopak. Poznałam go, więc wiem. A to, jaki jest, naprawdę okazało się dopiero teraz. Ania miała prawo się
Co?
zainteresować. No nie denerwuj się. Chciałam tylko powiedzieć, że sytuacja jest może bardziej skomplikowana niż myślimy.
A ja nie przyjmuję tego do wiadomości. Wystarczą mi te komplikacje, które mamy.
Masz rację, może niepotrzebnie mnożę problemy. To dlatego, że ciągle o tym myślę. Najlepiej, żeby on już wyszedł z tego szpitala i zniknął. Porozmawiasz z tym Rafałem?
Szymczakiem.
Już rozmawiałem.
I co?
Nic. Załatwię wszystko jak trzeba.
Przynieś całą butelkę. Co będziesz chodzić tyle razy?
Masz zły dzień. Ja też.
No, przez faceta? No tak, jakie problemy może mieć kobieta. No, przepraszam, zapomniałam, że twoim facetem jest mój brat. A nie przejmuj się, jest tak samo głupi jak cała reszta.
Ja myślałam, że jest inny, lepszy.
<laughs> Nie ma lepszych. Gorsi tak są, ale lepszych nie.
Cześć siostra, nie za ostro płyniesz?
A co? Tylko tobie wolno?
Sorry, już się nie odzywam. Rób jak chcesz.
13 lat mam skończone, tak? Skończyłam. No.
Nie powinna więcej pić.
A co ja mogę? Jestem młodszy od niej.
Mimo wszystko jesteś jej bratem. Jesteś tak zajęty zabawianiem szefowej, że zapominasz nie tylko o tym.
Załatwiam interesy.
No jak zwykle.
A ty jak zwykle masz pretensje. Tłumaczyłem ci.
Rozumiem, że załatwiasz swoje sprawy, ale nie musisz być dla niej aż tak miły.
Mam się stawiać, skoro to ona robi mi przysługę.
Ale nie musisz być aż tak miły.
Przesadzasz. Normalnie z nią rozmawiam.
Tak normalnie, że zapominasz o Bożym świecie.
Niby o czym?
Chociażby o mnie.
Przecież jesteś w pracy.
Ona też. I muszę na was patrzeć.
Świetnie, więc mam nie przychodzić, bo ty pracujesz, tak? Wymyśl coś lepszego.
Dlaczego nie jest pan w łóżku? Jeśli nie może pan zasnąć, siostra da panu tabletkę.
Ale ja nie chodzę spać po dobranocce. Rodzice pozwalają mi oglądać dziennik.
Jeśli wróci pan do domu, może pan oglądać nawet kino nocne. Na razie jest pan w szpitalu. Proszę wrócić do łóżka.
Bo tak pan chce?
Nie, bo tak każę.
Mhm.
Aniu, zamówić ci taksówkę?
Nie, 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 nie. Dopiero się rozkręcam. Napij się ze mną.
Nie mogę, jakby szefowa zobaczyła.
Ale olej szefową. Jesteś moją bratową czy nie?
A co się tak dziwisz? Że zawsze jestem taka grzeczna Ania, tak? A dzisiaj będę niegrzeczna. Nie ma. Musimy zamówić. Proszę pana?
Nie. Tyle jest w sam raz.
Ale Ola, nie wiesz, ile ja mogę wypić, no.
Jest Michał?
Kupiłaś narzeczonego? A może znalazł sobie inną? On tak lubi.
Jesteśmy umówieni, ale się spóźniłam.
Jesteśmy umówieni. Iwona, a powiedz mi, jak to się robi?
Co?
Jak to jest, jak się komuś kradnie narzeczonego?
A jak to jest, Aniu, puścić się z pacjentem?
Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej. Mów do mnie czule, ja uwierzę ci, tak mi brakuje.
Ameryka uznała ich za zaginionych w akcji, ale jest ktoś, kto może ich uwolnić.
U nas można zjeść suto lub skromnie. Zależy, jak się zamawia. Syn na mnie czeka. Nigdy się nie poddam.
Trudna misja, w której stawką jest życie i honor żołnierza. Film twórcy Rambo w gwiazdorskiej obsadzie. Niespotykane męstwo.